Zły oddech, czyli halitoza, oznacza, że twój oddech ma nieprzyjemny zapach, a choć często jest to nieszkodliwe, może także być sygnałem ostrzegawczym od twojego ciała. Jeśli nie zostanie to w porę rozwiązane, może wskazywać na problemy zdrowotne, które wymagają uwagi. Oto pięć powszechnych przyczyn złego oddechu, których nie należy ignorować. Obejrzyj do końca. Możesz potrzebować tego bardziej niż myślisz. Nie zapomnij mnie obserwować i udostępnić ten film komuś, na kim ci zależy. Pierwszą przyczyną jest słaba higiena jamy ustnej. Bakterie gromadzą się na języku, zębach i dziąsłach, uwalniając nieprzyjemne związki zapachowe. Drugą przyczyną są choroby dziąseł. Zapalne lub zakażone dziąsła tworzą głębokie kieszonki, w których rozwijają się bakterie powodujące zapach. Trzecią przyczyną jest suchość w ustach. Gdy twoje usta nie produkują wystarczająco dużo śliny, nie mogą przepłukać resztek jedzenia i bakterii. Czwartą przyczyną jest refluks kwasu. Kwas żołądkowy cofający się do gardła może pozostawić kwaśny zapach w oddechu. Piątą przyczyną są niektóre choroby, takie jak cukrzyca, choroby wątroby lub nerek. Te schorzenia mogą uwalniać chemikalia zmieniające zapach twojego oddechu. W moim następnym filmie podzielę się wskazówkami, jak odświeżyć oddech i chronić zdrowie. Napisz tak w komentarzu, jeśli chcesz, i obserwuj mnie po więcej przydatnych porad.